Zapomnij o Paryżu czy Barcelonie. Chcesz naprawdę zmienić swoje podejście do podróży? Odważ się na Europę, jakiej nie znasz. Pierwszy strzał, Transylwania w Rumunii. Nie, nie chodzi tylko o Drakulę. To region pełen zapierających dech zamków, mrocznych lasów i dzikiej, nieskażonej przyrody. Cisza, autentyczność, zero tłumów. Druga propozycja. Mostar w Bośni i Hercegowinie. Miasto na styku kultur, z kultowym kamiennym mostem i lokalnymi targami, gdzie poczujesz prawdziwy smak Bałkanów i ich niezwykłą atmosferę. Chcesz więcej szoku? Udaj się na wyspę Sark na kanale La Manche. Zakaz samochodów, tylko rowery i bryczki, a nocą najciemniejsze niebo w Europie. To tu naprawdę zrozumiesz, czym jest prawdziwa cisza i bliski kontakt z naturą. Ostatnia kontrowersja. Prypeć na Ukrainie, opuszczone miasto przy Czarnobylu. To miejsce nie jest dla każdego, ale jeśli szukasz mocnych wrażeń i głębokiej refleksji nad historią, to właśnie tu zmienisz swoje spojrzenie na podróże. Przestań zwiedzać to, co wszyscy. Polub i obserwuj, jeśli masz odwagę odkrywać prawdziwe, nieoczywiste miejsca.